No dzień dobry, dzień dobry, bracia i siostry, absolwenci kursu biblijnego. Pozdrawia was Michał z pewną dozą uświęcenia nad głową. No, mam nadzieję, że w zdrowiu i ducha pogodzie się macie. Postanowiłem nagrać kilka słów, żeby pozdrowić was serdecznie w imieniu całej ekipy kursu biblijnego. Wierzę, że nie tylko wy, ale też ludzie, którzy dookoła was pożywają z owoców tego kursu w życiu każdego z was, że kurs biblijny przyczynił się do pogłębienia, upiększenia, przemiany waszego życia z Bogiem. No i co, kochani, hashtag nie ma stary jak życie wiary. Nie ma stary jak życie wiary. Historia toczy się dalej i mamy okazję zaprosić kolejne osoby na kolejną edycję kursu biblijnego. I stąd moja prośba do ciebie, siostro, bracie, absolwentko, absolwencie. To, co możesz zrobić, to uszczęśliwić swojego znajomego, znajomych, dając im cynk, że trwają zapisy na kolejną edycję kursu biblijnego i nikt tego nie zrobi jak ty. No bo tych ludzi znasz, yy, wiesz kim są i możesz w bardzo taki serdeczny sposób pomóc im dowiedzieć się o kursie biblijnym. A zależy nam na tym, żeby Słowo Boże w naszym kraju było głoszone i żeby kolejne osoby dowiadywały się właśnie, że nie ma stary jak życie wiary, że możemy oczekiwać z wiarą tego, że Słowo Boże będzie wypełniać się w naszej rzeczywistości. Więc jeżeli mogę prosić Cię o taką przysługę, żebyś dał znać swoim znajomym, może jednej, może więcej, jakiejś większej liczbie osób, że kurs biblijny kropka p l. Tam są informacje, tam są zapisy. Jeżeli macie jakieś inne pomysły na to, jak docierać do kolejnych osób z informacją o kursie biblijnym, będę więcej niż szczęśliwy. Dawajcie znać. Z Bogiem, do zobaczenia i e, Bóg w nas, Jezus w nas, nadzieja chwały. Trzymajcie się, do zobaczenia.